Cześć ciekawscy! Wydaje się, że jest ktoś, kto chce postawić świat muzyki na głowie. Z pewnością, jeśli jesteście na bieżąco z najnowszymi wykresami, to na pewno musieliście słyszeć o Bad Bunny. Hity muzyka już od jakiegoś czasu są na topie i robią prawdziwą furorę. Kim jest chłopak, który jako najczęściej słuchany artysta przebija wszystkich na świecie? Jakie kontrowersje i skandale krążą wokół jego osoby i czy mogą zagrozić jego karierze? Co powiedział, żeby obrazić Donalda Trumpa? Co miał wspólnego z oskarżeniami o napaść w swoim zespole? Jak jest w życiu prywatnym? Czy też tak kontrowersyjny? I jak układają się jego sprawy miłosne? Sukcesy na polu zawodowym idą w parze z pieniędzmi. Więc jakiej fortuny dorobił się przez kilka lat swojej kariery? Zostańcie z nami do końca, by dowiedzieć się wielu ciekawych informacji, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Latynoski raper i piosenkarz, którego pseudonim sceniczny brzmi Bad Bunny, to dwudziestosiedmiolatek, który od jakiegoś czasu przyciąga uwagę ogromnej liczby ludzi nie tylko swoją muzyką, ale i kontrowersjami, które wywołał. Portorykańczyk, który w ciągu zaledwie sześciu lat od rozpoczęcia kariery liczbą odsłuchań i wyświetleń dogonił, a nawet przegonił najpopularniejszych, największych artystów światowej sceny, nie zamierza się zatrzymywać. I wydaje się, że są tylko dwa sposoby, w jaki interpretują go ludzie. Albo go kochają, albo nienawidzą. Jego muzyka określana jest jako latynoski trap i reggaeton z nutami różnych innych gatunków, takich jak rock, bachata czy soul. Dla tych z Was, którzy nie wiedzą nic o młodym mężczyźnie, który kryje się za pseudonimem scenicznym Bad Bunny, pozwólcie, że zrobimy krótkie wprowadzenie. Tak naprawdę to Benito Antonio Martinez, który urodził się dziesiątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Puerto Rico jako najstarszy z trojga dzieci swoich rodziców. Jego ojciec pracował jako kierowca ciężarówki, a matka jest emerytowaną nauczycielką. Gdy Benito był dzieckiem i pomagał mamie w pracach domowych, kobieta często słuchała salsy, merengue i ballad. Wspominając swoje dzieciństwo, Bad Bunny podkreślił, że wychowywał się w szczęśliwym domu, a siebie z młodzieńczych lat opisał jako szczupłego chochlika o donośnym głosie, który nie był dzieciakiem angażującym się w życie na ulicach. Lubił przebywać w domu z rodziną. Jego bliscy przyjaciele opisują go jako osobę spokojną i empatyczną. Od najmłodszych lat chciał zostać piosenkarzem, uczęszczał nawet do kościelnego chóru. Zaś na pierwsze solowe występy odważył się w pokazie talentów w szkole średniej, po czym ciągle rozwijał swoją pasję. Jednak jego kariera rozpoczęła się tak naprawdę w dwa tysiące szesnastym roku, gdy jako około dwudziestodwuletni chłopak wydał swoją muzykę jako niezależny artysta na SoundCloud. Miał dużo szczęścia. Niedługo później został zauważony i podpisał pierwszy kontrakt z wytwórnią muzyczną. Oprócz tego, że jest piosenkarzem, rapuje, nagrywa własną muzykę i jest także kompozytorem. W ciągu zaledwie kilku lat stał się jedną z najbardziej wpływowych osób współczesnej muzyki pop i miał okazję współpracować z niektórymi z największych nazwisk w branży. Wśród nich są Dua Lipa, Cardi B, Maluma i J Balvin. I nie możemy zapomnieć o jego udziale w zeszłorocznym Super Bowl, podczas którego wystąpił z Shakirą. Wśród najsłynniejszych skandali wokół tego artysty możemy mówić o koncercie w Chile, który nie poszedł zbyt dobrze. Przez pewien incydent jego piosenka Krippy Crush została ocenzurowana w jego rodzinnym Puerto Rico.
Dwudziestosiedmiolatek znany jest z eksperymentowania z modą, jest też fanatykiem okularów przeciwsłonecznych. W pewnym momencie wywołał poważną rozmowę w mediach społecznościowych, kiedy wrzucił zdjęcie kolorowego manikir. To spowodowało, że ludzie po prostu zaczęli kwestionować jego orientację. Jak wyznał, nie stresowało go to, że ludzie spekulowali, czy lubi mężczyzn, czy kobiety. Jednak to, co go irytowało i wydawało się dla niego całkowicie absurdalne, to fakt, że internauci pytali o to wszystko tylko dlatego, że pomalował paznokcie. Nie zdradził wtedy jednak za wiele i nie zamierzał niczego wyjaśniać, a zamieszanie wykorzystał na swoją korzyść. Różne tego typu sytuacje zachęcały go do bycia coraz bardziej kontrowersyjnym, a wszystko dlatego, że te serie wydarzeń sprawiły, że jego pseudonim trafił do coraz większej liczby mówiących o nim ludzi. Kontynuując zwracanie na siebie uwagi, pośrednio zaatakował nawet Donalda Trumpa, który był wówczas prezydentem Stanów Zjednoczonych. Wszystko to za sprawą koszulki, którą nosił podczas jednego ze swoich koncertów. Na ubraniu widniał napis w języku hiszpańskim, który w tłumaczeniu brzmiał: Jesteś Twitterem czy prezydentem? Przy okazji, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o byłym prezydencie, na naszym kanale mamy kilka odcinków, a karta do jednego z nich wyświetla się Wam właśnie na ekranie. Ale na razie zostańcie jeszcze z nami. Koszulka muzyka, o której zrobiło się głośno, została zaprojektowana przez samego Benito i nie podobała się niektórym ludziom. Byli tacy, którzy oskarżyli go o dolewanie oliwy do ognia, ponieważ na arenie politycznej w grę wchodziły kwestie związane z imigrantami. Jednak to nie jedyne epizody, które sprawiły, że dwudziestosiedmiolatek zwrócił na siebie oczy nie tylko tych, którzy słuchają jego muzyki. Bad Bunny, słynący między innymi z piosenki Mia, która w samym serwisie YouTube przekroczyła miliard odtworzeń, w oczach wielu pań to skandaliczny artysta. Został nawet naznaczony jako ktoś, kto nie okazuje wystarczającego szacunku kobietom. A to wszystko dlatego, że według niektórych piosenkarz na swoich mediach społecznościowych nie przedstawia płci pięknej we właściwy sposób. W tej kwestii niektórzy posunęli się nawet do porównania jego zachowania wobec kobiet z zachowaniem Donalda Trumpa. Czy to trochę nieironiczne? I czy faktycznie można sądzić, że zachowanie Benito względem kobiet nie jest takie, jak powinno? Posłuchajcie dalej. Muzyk przeżywał także turbulencje i mnożące się plotki, gdy jego dziewczyna została oskarżona o to, że go zdradza. I za chwilę powiemy Wam więcej na ten temat. Moment, który z pewnością sprawił, że jego wizerunek został poddany wnikliwym obserwacjom, wydarzył się, gdy pewna kobieta oskarżyła członka jego ekipy produkcyjnej o napaść. Wielu czekało na odpowiedź Bad Bunny'ego, zastanawiając się, czy stanie on po stronie kolegi czy dziewczyny. Muzyk nie zwlekał w tak poważnej sprawie. Natychmiast złożył oświadczenie w mediach społecznościowych, w którym zapewnił, że udzielił całego swojego wsparcia dziewczynie, która została rzekomo napadnięta. Jak myślicie, czy jego czyn był szczery, czy próbował tu naprawić swój nadszarpnięty wizerunek przez znajomość z domniemanym sprawcą? Cóż, choć Benito ma łatkę kontrowersyjnego artysty, w głębi duszy to uczuciowy i dobry mężczyzna, a jego zachowanie wobec tych oskarżeń zadziałało na jego korzyść, ponieważ fanki szybko zaczęły mu dziękować za bycie pełnym empatii człowiekiem. Jak już wspomnieliśmy, o Bad Bunnym głośno jest już od kilku lat za sprawą muzyki i krążących wokół jego osoby kontrowersji. Warto jednak podkreślić, że to dwa tysiące dwudziesty rok zakończył nad wyraz spektakularnie, będąc jednym z największych nazwisk w branży muzyki na świecie. Jak podają krytycy, jego królowanie może zaskoczyć tych, którzy postrzegają Stany Zjednoczone i Wielką Brytanię oraz artystów anglojęzycznych jako centrum świata muzyki. Dla przykładu przebił każdego wykonawcę w serwisie Spotify. To do niego trafiła korona najpopularniejszego artysty dwa tysiące dwudziestego roku z wynikiem ponad ośmiu miliardów odtworzeń.
Portorykańczyk zajął również czołową pozycję w kategorii najpopularniejszy album. Jego krążek użytkownicy Spotify przesłuchali ponad trzy miliarda razy. Oprócz tworzenia chwytliwej muzyki, Bad Bunny doskonale potrafi wpływać na ludzkie emocje i nimi grać. Większość jego piosenek to także mocne teksty, które zawierają wszelkiego rodzaju ważne przesłania, jak na przykład wsparcie dla społeczności L G B T Q plus. Choć chłopak jest na rynku muzycznym stosunkowo krótko, okazał się prawdziwym objawieniem muzycznym. Zbudował także spore imperium finansowe, a jego majątek szacuje się aktualnie na szesnaście milionów dolarów. Kariera to nie tylko rekordowe wyświetlenia i ogromna liczba fanów. Jest także cenionym artystą ze sporą kolekcją nagród, w tym statuetki Grammy. Niewątpliwie do popularności i osiągnięć Bad Bunny'ego mocno przyczynili się słuchacze z Ameryki Łacińskiej oraz hiszpańskojęzyczni mieszkańcy U S A. Jednak jego wpływy muzyczne rozbrzmiewają w różnych zakątkach globu. Na potwierdzenie tego pozwolimy sobie wspomnieć, że wielką siłę przebicia ma na przykład w Europie. Już w dwa tysiące osiemnastym roku był popularnym wykonawcą na brytyjskich listach przebojów i znajdował się w top dziesięć. A co z życiem osobistym dwudziestosiedmioletniego chłopaka, którego utwory robią taką furorę? Cóż, prywatnie nie wydaje się być takim skandalistą, jakim bywa na scenie. Jednak jego sprawy osobiste też nie są całkiem wolne od dramatu. Muzyk jest w związku z projektantką biżuterii, Gabrielą Berlingeri. Jak dziś wiadomo, poznali się w dwa tysiące siedemnastym roku i niedługo później zaczęli się spotykać. Jednak Benito utrzymywał swoją relację w tajemnicy przed opinią publiczną aż do dwa tysiące dwudziestego roku. Gdy zdecydowali się ujawnić jako para, piosenkarz wyznał, że jest z nią szczęśliwy i dodał, że ludzie nie wiedzą, jak bardzo Gabriela pomogła mu w wielu aspektach emocjonalnych, kiedy najbardziej tego potrzebował. Jak wiadomo, był moment, gdy chłopaka zaczęła przerastać liczba fanów, na jakiś czas zniknął też z mediów społecznościowych. Był to moment, gdy związek Benito został wystawiony na próbę. Jego dziewczyna padła bowiem ofiarą plotek w sieci, kiedy ludzie oskarżyli ją o niewierność wobec piosenkarza, a wszystko to za sprawą transmisji na Instagramie, jaka rzekomo o tym przypomniała. Jak jednak wiadomo, fala krzywdzących komentarzy i pomówień nie wpłynęła na miłość i relacje zakochanych. W tym miejscu warto wspomnieć, że Gabrieli udało się zdobyć sporą liczbę fanów, gdy jej związek z Bad Bunnym został oficjalnie przez nich potwierdzony. Mimo starań o dyskrecję przed prasą, dziewczynie Portorykańczyka udało się zdobyć dużą popularność w mediach społecznościowych, zwłaszcza na Instagramie, gdzie liczba obserwujących ją osób przekroczyła już milion. Jako ciekawostkę o dwudziestosiedmiolatku dodamy, że w kwestii kariery idzie o krok dalej i próbuje swego szczęścia w świecie filmów. Według E T Online wystąpi w produkcji z Bradem Pittem pod tytułem Bullet Train. W filmie zagra także Sandra Bullock. Inne nazwiska z obsady to Logan Lerman, Joey King, Aaron Taylor Johnson. Film reżyseruje David Leitch, a akcja ma rozgrywać się w zmierzającym do Tokio pociągu, w którym spotyka się grupa skonfliktowanych płatnych zabójców. Powiedzcie ciekawscy, widzicie Bad Bunny'ego w roli aktora? Napiszcie także, czy znacie muzykę tego dwudziestosiedmiolatka. Jeśli tak, którą piosenkę lubicie najbardziej? Wiedzieliście, że Bad Bunny stał się tak wpływową osobą w świecie artystycznym? Co w ogóle o nim myślicie i o kontrowersjach, które go otaczają? Piszcie w komentarzach, bo my czekamy na wasze opinie. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału, a jeśli podobał się wam ten odcinek, będzie nam miło, gdy polecicie go znajomym. Do usłyszenia, cześć!